Cześć, witajcie, ja jestem Argon, a to jest pierwszy odcinek z F U T Drafta. E, Dzisiaj e, zrobimy sobie, no właśnie jak wspomniałem, F U T Drafta. Zachęcam was do strzelania łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i tego e, komentarza, jakiegoś ma- miły komentarz możecie napisać. I zachęcam do wpadania na mm, kanał Paweł Prestiż. E, E, Co mogę jeszcze powiedzieć, że jeśli dobijemy właśnie te pięć łapek w górę, to o siedemnastej trzydzieści startuje live, a żeby wbić te łapki, yy, macie czas do siedemnastej i od razu wtedy by wle- wleciał live. Yy, dzisiaj zrobimy sobie drafta, ale niezwykłego. Wybieram, że na przykład jakbym wybrał, ro- robimy coś takiego, że na przykład jakbym wybrał Kimmicha złotą kartę, to już nie mogę drugiej złotej karty użyć w składzie. Czyli jedna, tak, jedna karta nie może być, uż- nie może być taka sama używana karta. E, W tym przypadku weźmiemy Auriera i no i chciałbym powiedzieć, że zapraszam was do oglądania. I chciałbym powie- jeszcze dodam, że polecam, żebyście no, e, jakbyście mogli, to żebyście polecali mój kanał, bo dopiero zaczynam moją przygodę z YouTube. O, teraz weźmiemy Maldini. Weźmiemy Maldiniego Optimus Prime. Hmm. Teraz weźmiemy Laporty. Albo hmm, nie wiem, nie wiem, czy będę marnował tego informa. Hmm, dobra, weźmiemy weźmiemy tego Laportę. Weźmiemy tego Laportę. Hmm. Yy, teraz kogo bym wziął? Yy, weźmiemy Sterling. Nie, bo mamy już informa. Weźmiemy Edena Hazarda. Yy, teraz weźmiemy. Hmm. Złotą kartę mamy. Jest to Van Dijk. Weźmiemy Martineza. Mogę, go, mogę tylko go wziąć. Yy, następny wybór padnie na yy, chyba Dobura. Dobura, ale nie wyjdzie. Nie, Zeluiza. I czekajcie, zaraz do was wrócę, bo mam takie małe problemy. Dobra, ja już wróciłem. Yy, Po, po, no, poprawiłem to, co miałem zrobić. Yy, Teraz weźmiemy De Bruyne, bo takich kart nie ma za dużo i za, za często nie wpadają takie karty. Hmm. Teraz weźmiemy. Kogo by... Hmm. Kto by nam... Nikt by nam tu stąd nie pasuje, tak? Nikt nam nie pasuje, bo my robimy skład wokół Premier League. Marcelo bardzo przyzwoicie wygląda. Jest na prawej pomocy. Jest Dybala. Jest Messi. Jest Pepe, jest Robben. Hmm.
W tym przypadku wezmę, wezmę Robbena, bo też takich kart jak Robben nie ma za- też wiele. Wiem, że jest taka karta Robbena, taka podobna, no taka karta jak Robben ma teraz yy, tego, Czecha jest taka karta. Teraz weźmiemy, nie wezmę yy, Renato San... A może Renato Sanchez? Hmm. Nie mogę złotej karty, więc wezmę Sancheza na razie. Ale on prawdopodobnie wyleci ze składu. Na bramkę. Na bramce wyląduje właśnie, jest Peter, jest Petr Czech. Jest Petr Czech i chyba, no tak, wybór padnie na Petra Czecha. Następnie przechodzimy do ławki rezerwowych. Tu będzie y, Kamara. Potem obrońca i tu, wezmę, tu jest chyba, to nie będę się nad tym jakby rozmyślał nad tym, tu wezmę Alderweirelda. Mm, kolejną kartą, niestety Van Dijk musi wypaść, ale no trudno. Kolejną kartą będzie Gomez, João Gomez. Yy, teraz weźmiemy Headliner z Pogby, to jest pewne. Pogba, witam cię w moim, w mojej drużynie. Dlatego Robbena przydał, przydałby się ktoś. Yy, weźmiemy Savicia. No tu bez znaczenia, weźmiemy tego. Yy, mamy, mamy kartę flashback. Przydałby mi się napastnik, ale z Premier League. Takiego tu nie mamy. Mamy obrońcę. Ale obrońcę już, obronę już mam całą skompletowaną. Kogo bym mógł tu wziąć? Mm, wezmę wtedy tego Dybale. O, bo tam jest, mm, mamy duet argentyński na ataku. Mbappe, nie przyda mi się. Ale wezmę Mbappe, bo i tak już nie wyjdzie w składzie, bo mam już informa, którym jest Laporte. E, kolejną kartą będzie De Rossi, weźmiemy overallowo. I to chyba na tę pomoc by mi się bardzo ktoś przydał. Weźmiemy Stra Strakoszę. Choć nie wyjdzie, Strakosza w ogóle nie wyjdzie w składzie, to jest pewne. Teraz weźmiemy Izo. Ico? Nie wiem, Isso. I jeszcze weźmiemy tego zawodnika. Z, no, tego zawodnika i wracam do Was z złożonym składem. Dobra, ja już do Was wracam. To jest mój skład wyjściowy. Wstawiłem tutaj Van Dijk'a i wywaliłem Robbena, tu zagra Pogba. Ławka wygląda tak, tak się prezentuje ławka rezerwowych.
No i przechodzimy do turnieju całego. Jeszcze mamy podsumowanie draftu. dziewięćdziesiąt oceny, osiemdziesiąt dziewięć zgrania. Najlepszy napastnik to u nas jest Maldini, potem w pomocy jest De Bruyne i na, w obronie jest Maldini, Optimus Prime. No i gramy z Birmingham, nie, Bri Brighton jakiś tam, nie wiem, jakiś angielski klub. No i wygrywamy dwa dwa. No i przegrywamy trzy dwa. No i na tym zakończymy odcinek. Dobijcie pięć łapek w górę, a zobaczycie dzisiaj o osiemnastej trzydzieści live. No i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Cześć, czołem, nara.